Zmieniam właśnie opony, bo skończyły mi się po kilku przejazdach i zakładamy, zakładamy kolejne, żeby dalej trenować.
No właśnie, jak się jeździ?
E, bardzo dobrze, zaczęliśmy od problemu, bo ukręciłem półoś w układzie napędowym, ale, ale teraz ją wymieniliśmy i idzie coraz lepiej, więc mam nadzieję, że dobrze mi dzisiaj pójdzie.
A jaka jest dzisiaj moc tego auta pana?
No dzisiaj to jest czterysta pięć koni dokładnie i myślę, że na ten tor jest w zupełności, w zupełności tyle wystarcza.
Słodki relaks przed wyjazdem, czy jednak adrenalinę pan czuje?
Nie no, trochę problemy, dwa drążki przed chwilą skrzywiliśmy, naprawiamy. A raczej spokój.
I jak się dzisiaj jeździ? Dobrze? Koledzy pozwalają się ścigać?
Za, za bardzo nie potrenowaliśmy, bo mówię, cztery przejazdy i dwie awarie. Także nie, nie trenujemy, zaraz będziemy wjeżdżać.
Słodki relaks, czy jednak emocje się udzielają?
Troszeczkę się udzielają, ale to jest też relaks.
A czy któryś z zawodników szczególnie przypadł panu do gustu, któryś samochód?
Ten Mustang. Mustang jest ładny i ładnie też kierowca jedzie.
No właśnie, co najbardziej lubi pan w tego typu zawodach?
No oczywiście jazda bokiem.
Drift tak podnosi adrenalinę, że zmusza wszystkich kierowców do wielkich wyznań.
Pierwszy raz siedzę w takim aucie.
I jak emocje? Podekscytowana jest pani?
Bardzo.
To w takim razie czekamy, aż pani tu przyjedzie, tak?
Dobrze, dziękuję.
Jest pan mężczyzną, a jednak zaufał pan kobiecie. Dlaczego akurat samochód pani Karoliny?
E, To znaczy ja akurat jadę już e, po raz kolejny, także mam zaufanie, no.
A pani Karolina to świetny kierowca?
E, Tak, uważam, że to jest najlepszy kierowca na świecie po prostu.
Polecam wszystkim, którzy lubią adrenalinę. Było rewelacyjnie.
A Biomarin nie był potrzebny?
Nie.
A pan się nie bał o swoją kobietę?
E, raczej nie. Uwielbia takie jazdy, także...
Jechała pani z synem. Przewiózł panią syn?
Tak, już nie pierwszy raz jechałam, także tu według teorii mojego syna to z mlekiem matki podobnież to wyssał, ale obawiam się, że chyba został podmieniony w szpitalu, bo ja nie mam jakiś ciągot w tym kierunku. Ale tak poza tym, no jest fajnie, to jest jego pasja, to jest jej takie, no od zawsze, od zawsze chciał się ścigać, nawet szkołę chciał wybrać, tylko żeby można było się ścigać, to on do każdej by poszedł, także mam nadzieję, że się zrealizuje w tym sporcie. Drugi sezon, także.
No właśnie, po kim syn odziedziczył talent?
Talent, ojejku, no ja raczej jeżdżę, staram się jeździć zgodnie z przepisami, no to w takim razie niech będzie, że w tatę. <laughs>
Było bardzo fajnie. No i tro- trochę byłem zestresowany, gdy tak driftował właśnie.
A jak oceniasz umiejętności Dawida Kargosika?
Myślę, że bardzo dobrze jeździ.
A jak y, ustawienia samochodu? Czy jakoś szczególnie pan je dzisiaj, na dzień dzisiejszy dopasował?
Oczywiście siedzieliśmy od rana do wieczora, całymi, całymi nocami, tylko żeby tu pan też pomógł <laughs> we wszystkim. Jakoś się udało, no.
Chyba zabrakło panu trochę szczęścia.
No taki pech chyba ze stresu albo coś w tym stylu, bo kurczę, inaczej tego nie można nazwać, nie? Drugi przejazd był na podstawowej mocy na czterystu, bo się zgapiłem po pierwszej rozgrzewce. A trzeci był na falstarcie i dyskwalifikacji.
No właśnie, może pan powiedzieć, ile, ile jest w koni w tym samochodzie, no i z jaką prędkością pan tutaj, jaką prędkość pan rozwinął na tym krótkim...
Na, na końcu na tych czterystu metrach było dwieście, coś tego koło, a koni tutaj jest pięćset siedem.
Zadowolony z występu swojego?
Nie.
A jak ocenia pan swojego rywala? Dał radę?
Tak, tak.
A może pan nam coś powiedzieć o swoim samochodzie? Jaka jest jego moc? Co, co ma oczywiście pod maską, najważniejsze.
Pod maską dwa i pół M pięćdziesiąt, czysta seria, jedynie tylko wydech jest przelotowy. Poza tym nic więcej.
Jak po zwycięstwie? Zadowolony?
W miarę mogło być lepiej.
A jakie jest sedno tego zwycięstwa? Co jest najważniejsze? Dzięki czemu pan zwyciężył?
No nie wiem, dzięki może No dzięki ściganiu się ogólnie trochę i jakie, jakiemuś tam doświadczeniu, tak mi się wydaje.
No właśnie, jakie doświadczenie?
No na ulicznych wyścigach troszeczkę zdobyte, nielegalnych.
Jest to amerykańskie V osiem Forda, Small Block trzysta dwa. No jest troszeczkę tam pozmieniane kilka rzeczy w układzie ssącym wydechowym. No i plus nitro. Tu w sumie użyłem plus pięćdziesiąt koni tylko ze względu na, na jakość nawierzchni, bo nie do końca pozwala, że tak powiem, poszaleć, bo można sobie, sobie krzywdę zrobić lub komu innemu przy takiej słabej tej, nie?
Czy spodziewał się pan tak dobrego wyniku?
Mm, znaczy tak, chyba tak. <laughs> A nawet nie wiem, szczerze powiem, jaki wynik jest. <laughs>
Z tyłu widać y, fotelik y, dziecięcy.
Jest fotelik.
Czy z dzieckiem też pan tak jeździ?
Nie, nie, broń Boże, ja jestem przepisowym kierowcą, jak najbardziej, żadnych punktów nie mam, nigdy nie miałem. No po to, po to przyjeżdżam tutaj, żeby się wyszalać, a na ulicy nie bawi mnie. Wyrosłem z tego, że tak powiem, już z jeżdżenia, yy, gonienia się po mieście, czy jak to tam określić.
Na tych wykresach znajduje się moc silnika, czyli jego konie mechaniczne i moment obrotowy newtonometry. I ich, jest to ich wartość i przebieg.
A co można zrobić z samochodami, żeby poprawić No to żeby były lepsze po prostu. Czy, czy to zależy od samochodu indywidualnie? Jak to wygląda?
Tak, tutaj robimy auta indywidualnie, jeśli chodzi o podnoszenie mocy w nich i ustawianie aut pod klientów. To robimy to indywidualnie, jak mniej więcej sobie klient życzy i, lub jak zalecamy po prostu.
No właśnie, zalecenia są dla każdego z aut, czy klient może dowolnie sobie życzyć?
Znaczy, zalecenia są dla, dla każdego z aut, ale klient, który decyduje się na modyfikację, ma prawo głosu, że tak powiem, i decyzja należy do niego.
Nie jestem sto procent zadowolony, zeszły wy-, wyjazd był o le-, o wiele lepszy niż ten, ale jest dobrze, bawimy się, nie?
Jaką ma moc samochód?
Z dwa i pół troszeczkę wzmocnione, co dwieście, jakieś tam dwadzieścia koni prawdopodobnie ma to.
A co z kołami?
No kołami trzeba zakładać znowu nowe, trzeba nowy serwis robić, nie?